Ostrzeżenie ogólne 001 alfa. Memetyczny środek uśmiercający został aktywowany. Potwierdzono nieustająco oznaki życia. Witaj, autoryzowany pracowniku. Wybierz żądany plik. Kryptonim Dr Mann. Kręta ścieżka. Propozycja Dr Mann. Identyfikator podmiotu SCP-001. Klasa podmiotu Embla. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-001 jest zabezpieczony w ośrodku 0. Obszar oddziaływania SCP-001 jest ogrodzony. Poza ochroniarzami do terenu Zero przydziela się co najmniej 5 uzbrojonych strażników, którzy zapobiegają nielegalnym wtargnięciom na obszar. W przyłączonym do niego laboratorium fizycznym przez całą dobę znajduje się personel, którego zadaniem jest analiza wszelkich anomalii. Mała metalowa płytka z inskrypcją ma być utrzymywana w dobrym stanie. Wszelkie uszczerbki na przedmiocie należy natychmiast zgłosić osobom odpowiedzialnym za konserwację. Opis. SCP-001 to żwirowa ścieżka okalająca region drzewiasty. Kiedy podróżuje się nią niezgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, prowadzi zawsze pod górę, nawet po osiągnięciu punktu wyjściowego. Kiedy podróżuje się nią zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, prowadzi czasami pod górę, a czasami z góry, zgodnie z oczekiwaniami. Dostęp do logu eksperymentów SCP-001 wymaga upoważnienia poziomu 5. Nowi członkowie Rady Nadzorczej zobowiązani są zaznajomić się z dokumentem 001O5. Dokument 001O5. Jeżeli to czytasz, gratulacje. Jeden z nas umarł. Coś go zabiło. Prawdopodobnie potwór lub rywal z GOC. A być może niczym Aaron zbliżyliśmy się zbyt blisko do płomienia. Oczywiście na pewno nie chodzi tu o starczy wiek. Zajęliśmy się tą kwestią, nieprawdaż? W każdym razie jeden ze starych strażników odszedł. Może to był Jason, Agnes albo ja. Kurwa, nie zdziwiłbym się, gdybym to ja miał teraz umrzeć. Zawsze byłem tym najmniej istotnym. Piszę to, mając w myślach ludzkiego adresata.
To ostatni raz, kiedy ktoś będzie dla ciebie tak miły, więc mam nadzieję, że to docenisz. Kimkolwiek jesteś, kimkolwiek byłeś, aby wejść w ten plik, musiałeś mieć naprawdę wysoką rangę. Zapewne zauważyłeś sprzeczności, nielogiczności. Nie wiem, ile ci powiedziano, ile wiesz, ale sęk w tym, że pozyskiwanie i odkrycie obiektów SCP to odgrywane scenki. Farsa. Nigdy nie odkryliśmy żadnego artefaktu SCP w całej historii naszej fundacji. Powinienem zacząć od początku. Pozwól, że coś ci opowiem. Aaron Siegel był fizykiem uczącym się na Cornell w roku 1891. Był naprawdę utalentowaną osobą. Gdyby jego życie obrało inną ścieżkę, wierzę, że jego godność widniałaby w zestawieniu z nazwiskami Edisona, Einsteina oraz Hawkinga. Znałem go bardzo dobrze. Był, a może nadal jest moim bratem. Był zawziętym amatorem naturalizmu. Uwielbiał wędrować po lasach. Pewnego dnia podczas wizyty w naszym rodzinnym domu w hrabstwie Essex natrafił on na żwirową ścieżkę. Zdecydował się nią przejść. W pewnym momencie zrozumiał, iż zbyt długo idzie pod górę. Już dawno miał się znaleźć ponad pobliskimi wzgórzami, jednakże zauważył, że ciągle znajduje się w punkcie wyjścia. A przecież nie wykonał ani jednego kroku w dół góry. Ktoś inny mógłby przyjąć, że jego zmysły zaczynają szwankować, po czym zignorowałby całą sprawę. Jednakże Aaron był człowiekiem upartym. Przeprowadził swoje dochodzenie. Odkrył, iż właściwości ścieżki nie są zgodne z zasadami geometrii euklidesowej. Niczym Zachary wcześniej mój brat dostrzegł coś odrażającego w naturze prostych linii. Zaczął badać problem. Równania, które odprowadził, są częścią pliku, który otrzymałeś. Poznasz je kiedyś w sposób naturalny. Nieopodal obiektu wybudował on niewielką chatkę, która służyła mu za połowę laboratorium. Jego pierwsze eksperymenty zwieńczyło stworzenie klucza mogącego otworzyć każdy zamek. Klucz ten jest dzisiaj podmiotem SCP-005. Sprowadził innych. Ja, jego brat, byłem jednym z pierwszych, z którymi się skontaktował. Studiowałem w tym czasie medycynę na Harvardzie. Początkowo byłem pewien, że zwariował, ale kiedy pokazał mi tę ścieżkę i klucz, uświadomiłem sobie, że najzwyczajniej w świecie muszę dowiedzieć się czegoś więcej. Inni przyjaciele i koledzy, większości z nich już nie ma, ale byliśmy rdzeniem. Powołaliśmy fundację. Na początku w tym wszystkim chodziło tylko o odkrywanie, o pojmowanie naszych możliwości. Mieliśmy naprawdę dalekosiężne ambicje, wielkie plany.
Chcieliśmy zmienić świat, uratować go przed jego własną istotą. Mogliśmy karmić głodnych, kwaterować bezdomnych, a nawet leczyć chorych i umierających. Thomas Carter pomógł nam finansowo. Żadne z nas nie było biedne, ale nasze fundusze szybko się wyczerpywały. Thomas użył swoich koneksji na Wall Street i Waszyngtonie, by dać nam zastrzyk gotówki. Pokazaliśmy im, co możemy zrobić. Obiecaliśmy niebiańską ochronę przeciw piekielnemu zagrożeniu. Agnes Peterson, narzeczona mojego brata, zarządzała organizacją. Nie mieliśmy pojęcia, jak tym wszystkim kierować. Byliśmy nieokrzesaną bandą, a ona zamieniła nas w fundację. Wpuściła marzycieli i szaleńców do jednej zagrody. Niedługo po tym wybudowaliśmy placówkę, jednak nasza praca ciągle była objęta wielką tajemnicą. Chcieliśmy wejść na najwyższy dach i krzycząc opowiedzieć o naszych odkryciach. Jednakże byliśmy również przerażeni, że wyniki naszej pracy zostałyby od nas odebrane. Wmawialiśmy sobie, że to tylko przejściowo, że najpierw musimy zrozumieć, na czym stoimy. Kiedyś im pokażemy. Pokażemy im wszystkim. Z początku byliśmy ostrożni. Tworzyliśmy małe, bezbronne, a nawet przydatne rzeczy. Źródło młodości. Odbijająca się piłka. Pomnik z czasów wojny secesyjnej. Rosła nasza pewność siebie, więc zaczęliśmy pracę nad ludźmi. Betonowy mężczyzna, wolontariusz albo mężczyzna z planetą brzuszną. Zwykły przechodzień, a my sprawiliśmy, że stał się wyjątkowy, nieprawdaż? To wszystko było takie proste. Możliwość tworzenia tylu rzeczy dzięki małej szczelinie w rzeczywistości była wręcz absurdalna. Wszystko jednak szło z nurtem. Jedno odkrycie prowadziło do kolejnego. Wyglądało, jakby coś nam przez cały czas pomagało. I wtedy zaczęło się sypać. Podczas swojej zabawy z równaniami Aaron przypadkowo odprowadził zaginiony numer. W laboratorium zdołałem stworzyć plagę zombie. Zbytnio poświęcaliśmy się naszym projektom, by się od nich oderwać. Wtedy pojawiła się koszmarna rura i klatka schodowa. Byliśmy świadomi, że potrzebujemy pomocy. Thomas przedstawił nas wojsku. Powiedział im, że znaleźliśmy te rzeczy, że je odkryliśmy. Wymyśliliśmy nazwy jak Laboratoria Prometeusza czy Rebelia Chaosu. Otrzymaliśmy kolejny zastrzyk gotówki i personelu. Rozwinęliśmy się.
Uderzyliśmy do innych państw. Niektóre słuchały, a niektóre nie. Wystarczająco dużo jednak słuchało. Staliśmy się organizacją międzynarodową. Zdobyliśmy więcej naukowców, lecz niewielu podejrzewało, iż to my jesteśmy źródłem obiektów, które studiowali. Czasami aranżowaliśmy znalezienie obiektu przez zespół polowy, a czasami zwyczajnie sami pisaliśmy raporty. Generowaliśmy dokumenty, byliśmy nadzorcami. Jeżeli czegoś chcieliśmy, tak się działo. Nadal tak jest. Naturalne, że ciągle mieliśmy problemy. Jeremy i Thomas zabrali jeden z naszych eksperymentów i z nim uciekli. Stworzyli własny cyrk. Jeden z naukowców oszalał i zaczął modlić się do maszyn. Uciekł, posiadając niebezpieczną dawkę wiedzy specjalistycznej. Nadal kłopoczą nas odpady z tych grup. No i zabezpieczaliśmy je. Zajmowaliśmy się nimi. Nie mogliśmy się powstrzymać, z pewnością to dostrzegasz. Nad ostrożność przekładaliśmy ambicje. Pociąłem malutkiego chłopca i zmieniłem go w mięso, które nienawidzi. Mieliśmy powody. Zawsze. 231. Stworzyliśmy ją i jej siostry. Zabraliśmy je z sierocińców i zaaranżowaliśmy resztę. Nie było żadnego wypadku. Wiedzieliśmy, co robimy. Raz mieliśmy ku temu powód, ale za cholerę sobie go dzisiaj nie przypomnę. Nikt z nas tego nie zrobi, może oprócz mojego brata, gdziekolwiek się teraz podziewa. Szliśmy naprzód. Pomimo posiadania Abla, krwawej sadzawki i cholernego gada, nadal parliśmy naprzód. Cóż innego mieliśmy robić? Naszą jedyną nadzieją na przetrwanie rzeczy, które sami wprawiliśmy w ruch, jest poszerzanie zrozumienia i wiedzy. Znajdujemy się na plecach straszliwego monstrum, a jeżeli z nich teraz zeskoczymy, bestia nas zmiażdży. Jednak nie to mnie przeraża. Ciebie też nie powinno. Nasza organizacja istnieje już od ponad 100 lat. Przerażają mnie rzeczy, których nie stworzyliśmy. Nie, mówiłem prawdę na początku. Żadnej z nich nie odkryliśmy. Jednakże nie wszystkie są naszymi dziełami. One po prostu pojawiły się pewnego dnia. Znajdowały się w zabezpieczeniu. Od zawsze. Nie rozumiesz? Już tego nie kontrolujemy. Nigdy nie kontrolowaliśmy.